Jaki wpływ mają dzieci na las, a jaki wpływ ma las na dzieci. Przeczytałem recenzję i stwierdziłem, że muszę te książki kupić i przeczytać. I bądźcie ze mną w tym programie, dlatego że będę starał się Wam relacjonować. Witam Was bardzo serdecznie. Przyjaciele i przyjaciółki, towarzysze i towarzyszki. Ale to nie ten program. Okej. Są tacy w internecie, co twierdzą, że nie ma kawy, to nie ma bushcraftu. I ja się z tym zgadzam, bo jestem maniakiem kawy. Ale dzisiaj nie będzie o kawie. Dzisiaj z domu, jak widzicie, dlatego, że mamy przesyłkę i otworzymy przesyłkę. Opla! Nożyk już działa naprawdę cacy. O nim też będzie recenzja. A może już była? Zamówiłem kilka książek. Dowiedziałem się mianowicie, że są fajne książki. I to są te trzy książki, ale najpierw jedna. Na tym temacie niespecjalnie się znam, w związku z tym stwierdziłem, że... Znaczy wiem, o co biega, ale stwierdziłem, że warto poczytać, więc sobie taką książkę zamówiłem. I zobaczymy, co autorzy mają nam do przekazania. Od jaskiniowca do XXI wieku. Gotowi na wszystko. Dom twoja twierdza. Będziemy czytać. Natomiast chodziło mi o serię książek tego autora. Nie wiem, jak się czyta nazwisko. Richard Louv. Kiedy wzywa nas dzicz, Witamina N i Ostatnie dziecko lasu. Dlaczego kupiłem te książki? Bo dlatego, że zależy mi na wychowaniu moich dzieci. Zależy mi na tym, żeby uczyć ich i wychowywać, a nie hodować, czyli dać ubranie, wykopać do szkoły i ochrzanić. Nie. Dwie książki są poświęcone Tematyce dzieci i jaki wpływ mają dzieci na las, a jaki wpływ ma las na dzieci. Przeczytałem recenzję i stwierdziłem, że muszę te książki kupić i przeczytać. Poza tym podobno w tych książkach jest dużo pomysłów na aktywność dzieci w lesie, na aktywność z dziećmi w lesie i będziemy realizować te pomysły i będziemy nakręcać z tego materiały, więc bądźcie z nami. Ostatnie dziecko lasu. Witamina N. I kiedy wzywa nas dzicz? Dwie dotyczą przynajmniej dzieci i to jest dla mnie bardzo ważne. Dlatego na naszym kanale mamy też playlistę, gdzie uczę dzieci, jak obsługiwać się nożem, jak coś zrobić w lesie, jak się zachowywać właściwie, bo dzieci będą miały pozytywny wpływ na las, ale tylko wtedy, kiedy my o to zadbamy, o ich wychowanie, żeby odpowiednio funkcjonowały i zachowywały się w lesie. Niestety na naszych filmach też możecie zobaczyć lub zobaczyliście już, że nawet dorośli niewłaściwie zachowują się w lesie i zostawiają niezły syf. A winą jest wychowanie. Wychowanie są tacy, jak wychowali ich rodzice. Powiem wam, że jak miałem kilkanaście lat, opracowałem taką fajną taktykę, jak przychodziły cioci, wujkowie na urodziny mamy, taty, moje i tak dalej. I oczywiście były dyskusje. Były dyskusje pod hasłem, jaka ta młodzież teraz jest. I tak się zastanawiałem, zastanawiałem i w pewnym momencie wymyśliłem sobie fajną ripostę. Riposta brzmiała tak. Młodzież jest taka, jak wychowały ją poprzednie pokolenia. Zapamiętajcie ten tekst, ponieważ ten tekst jest bardzo ważny, bo od tego, jakie będą wasze dzieci, będzie zależało po prostu od was, jak wy ich wychowacie, a nie jak wychowa ich ulica, czyli brak waszego wychowania. A kwestia syfiarzy w lesie, no to kiedyś widziałem dziewczynę nad w mieście, która rozpakowała loda i papierek rzuciła na ulicę. Co ona jest winna? Nie wiem, co ona jest winna, kilkunastolatka, natomiast trzeba zadać pytanie, co robili w tym czasie rodzice, kiedy ona osiągała ten wiek kilkunastu lat i śmieciła na ulicy. Po takim moim tekście z reguły nigdy nie było już dalszej dyskusji na temat, jaka jest teraz obecnie młodzież. Obserwowałem to zjawisko mając 10 lat, 20 lat, 30 lat, 40 lat i obserwuję dalej. I powiem wam, że nic się nie zmienia i nadal słychać dzisiaj, po tych 30 paru latach, powiedzmy 35 latach, załóżmy, że wymyśliłem to jak miałem 12 lat, może na to było chyba mniej, ale Po tych 35 latach nadal słyszę, jaka jest dzisiaj młodzież. No cóż, jest taka, jaką wychowali ich rodzice, jak wychowali ich dziadkowie, jak wychowały wujkowie, ciocie i tak dalej. Lub po prostu hodowali, a nie wychowywali. Może kogoś oburzą moje słowa, ale ja naprawdę rozróżniam dwie rzeczy. Wychowanie dziecka od hodowania dziecka. Czyli dać jeść, ubrać, wyrko i wykopać do szkoły. I tak w kółko. To nie jest wychowanie. Ja sam nieraz mam poczucie, że odnoszę porażki wychowawcze, bo nie podoba mi się, jak się dzieci zachowują. I zauważyłem, że właśnie jak poszły do przedszkola, to przynoszą niewłaściwe nawyki z przedszkola. Obserwuję również rodziców, jak wychowują, kiedy odbierają i kiedy przyprowadzają dzieci. Widziałem, właśnie odbierają, bo ja głównie odbieram. Zawsze odbierałem. Na początku odprowadzałem Oliwkę, jak zaczęła chodzić do przedszkola, potem Agnieszka przejęła odprowadzanie, ja przyprowadzanie. Nic się nie zmieniło w ciągu ostatnich kilku lat. Oliwka 4 lata chodzi, nie no, 3 lata chodzi do przedszkola. W pierwszym, drugim przedszkolu obecnym. Nawet pani dyrektor powiedziała mi tego przedszkola poprzedniego, że takie podejście co do dzieci, do zdrowia to mało który z rodziców ma. Niestety to jest przykre. Co do zdrowia jeszcze gorzej jest niż do wychowania, powiem wam szczerze. Przynajmniej tak mi zostało to zrelacjonowane, bo opowiadała mi pani, jak o zdrowie dbają rodzice dzieci. Witamina N dotyczy zdrowia. Zdrowie ma dwie płaszczyzny, zarówno fizyczną, jak i psychiczną. Fizyczna bierze się z odpowiedniego odżywiania, odpowiedniej suplementacji, odpowiednich witamin, odpowiedniej aktywności fizycznej, a psychiczna odporność, zdrowie psychiczne bierze się z właściwego wychowania oraz na przykład wypraw do lasu. I to, co tutaj jest w tych książkach zawarte, jest to już udowodnione ze strony naukowej. Nawet dzieci z ADHD leczy się przez kontakt z naturą. Także my też będziemy leczyli przez kontakt z lasem, górami, morzem, wodą, naturą, żeby nasze dzieci były zdrowsze, lepiej wychowane. Zasubskrybujcie nasz kanał. Dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, bądźcie z nami i oglądajcie, bo będzie się działo. Do następnego razu. Hej!